Żegnam Państwa i wypraszam na comiesięczne potrójne losowanie małego lotka oraz nagrody specjalnej w wysokości 50 milionów escudos z zakładów powolnego lotka z 1231 roku przed naszą erą. Przedstawiam komisję sprawdzania trzeźwości maszyn. Pani Bożena Mirska-Srilska, halowa mistrzyni Polski w rzutach kanapką. Szymon Stoliczek, medalista w wyścigach odkurzaczy. I pani Teresa Blumberg, stały członek tej oto bandy. Losowania będzie prowadzić pani Halina Podpałka, przedstawiciel portugalskiego zakładu maszyn losujących i francuskiego totalizatora sportowego. W kasecie telewizji Polsat znajduje się 69 piłeczek. Możemy zablokować pieczęć i rozpoczynamy pierwsze losowanie małego lotka.
A few moments later.
Safast w Sigse. 999 tysięcy. 26 miliardów. 4 tryliardy. 69 Allahów. Tryliard. Za chwilę kule powrócą do bębna maszyny losującej i rozpoczynamy któreś tam losowanie małego piłowego stołowego lotka.
3 weeks later.
500 tryliardów akbarów. 7, 5, 4, 1 i tak dalej. Liczba kandydatów na debatach w TVP. 666 do potęgi ósmej. 1 1 1, o kurde, zaciąłem się, sorki. I na koniec minus wczorajszego dnia, czyli 324 szajsy. Informujemy, że w związku z wybuchem jednej z maszyn losujących poza studiem losowanie nagrody specjalnej nie odbędzie się tutaj na martwo. Dlatego kończymy program, żegna się z Państwem Ryszard Rebim Benben Pępek Radzisław Skolitański. Dobranoc pchły na noc, wypraszamy do naszych kolektur na terenie Mongolii i życzymy wysokich przegranych. Bóg zapłać.